Dzisiaj z okazji 70. urodzin marki Prince Polo sprawdzim, co łączy Polaków poza Prince Polo.
O, kolorek.
Tak, to ja. A można dla pani zadać kilka pytań od Prince Polo?
No pewnie.
Z czego my, jako Polacy, możemy być dumni?
Myślę, że z jedzenia.
Z pięknych kobiet.
Z Białegostoku oczywiście.
Można pani zadać kilka pytań tu od Prince Polo?
Może pan dla mnie zadać.
Co dla pani smakuje lepiej? Babka ziemniaczana czy kiszka ziemniaczana?
Babka.
Kiszka ziemniaczana.
Babka ziemniaczana.
Można dla pana zadać kilka pytań od Prince Polo?
Oczywiście, zapraszam.
Dla mnie się podoba, czy mi się podoba?
Oczywiście, że dla mnie.
Dla mnie się podoba.
Oj, zdecydowanie dla mnie.
No ty żartujesz? Oczywiście, że dla mnie się podoba.
Co w Polsce jest najpiękniejsze?
Oczywiście, że kobiety.
Podlasie.
Góry.
Chyba ludzie.
Wakacje nad morzem czy w Augustowie?
Oczywiście, że wakacje nad morzem.
Co mamy w Polsce, czego nie mają inne kraje?
Wspaniałą gościnność.
Pytanie bonusowe. Które urodziny w tym roku obchodzi Prince Polo?
Stawiam, że 75.
70 lat razem.
Jak on to odgadł? <laughs> Dziękuję bardzo, tej prezencik od Prince Polo.
Dziękuję Prince Polo.
Kocham.